Korzystając jeszcze z, korzystając jeszcze z chwilki y, wolnego czasu, zanim dojdę do y, jutro, pojutrze do drugiego, trzeciego odcinka, kiedy też będę mówił, natrafiłem na ślady tutaj działalności właśnie grzebania tutaj w polityce Kościoła Rzymskokatolickiego, y, chciałem wam przeczytać, <laughs> bo to się nie mogę powstrzymać, pewną satyrę, która została opublikowana w przekładzie polskim w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, satyry Borna napisanej z rozkazu Józefa drugiego. Otóż nie zajmuję tutaj żadnej strony, tylko chcę pokazać, że na przykład w książkach tutaj z osiemnastego wieku, które opiewają czyny wspaniałe masonerii przeciwko Kościołowi tak samo i odwrotnie piejący w kierunku właśnie Kościoła, o czym będę mówił o Konfederacji Barskiej i tak dalej w kolejnych odcinkach, to tutaj chciałem z tej bitwy można naprawdę wyłowić prawdziwe perełki, kim kto jest, czyli na zmianę, jakby to się mówi, oczerniając się tak dzisiejsze partie polityczne, można posłuchać jednych i drugich i naprawdę ci mają jakieś haki i mówią prawdę o tych i ci o tych i możemy my to wykorzystać, tą wiedzę. I tak samo tutaj masoni atakowali też Kościół rzymskokatolicki, tu chodziło też o pieniążki, sam Krasicki w Monachomachii z tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego roku i antymonachomachii z tysiąc siedemset osiemdziesiątego sam Krasicki bez litości smagał wielebne głupstwo, tak, jakie kwitnęło poza murami klasztorów męskich. Ale ja dzisiaj wam przeczytam tutaj satyrę Borna, napisaną z rozkazu Józefa drugiego, wydaną w języku polskim w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku pod tytułem Mnich, czyli tutaj jest anatomia mnicha. I teraz chciałbym, żebyście też przemyśleli, czy to nie jest jakby cały czas żywo ten sam obraz. A dlaczego tak się dzieje, że do dzisiaj? To będę o tym wspominał w następnych odcinkach właśnie tej odcinka specjalnego, części drugiej, jak przy konstytucjach będę opowiadał właśnie o tej właśnie pojawieniu się wątku Kościoła rzymskokatolickiego, zarobków biskupów i nie tylko. A zatem do waszego oglądu, do waszej, jak to się mówi, do waszych rozmyślań oddaję ten tekst, który właśnie czytam z osiemnastowiecznej książki. Satyra Borna, napisana z rozkazu Józefa drugiego, Mnich.
Cytuję. Mnich według jej definicji jest to zwierz człekotworny, kapturzysty, żłopiący. Ciało ma dwunogie, trzymające się pionowo, z grzbietem zgarbionym, głową schyloną, okapturzone i okryte, z wyjątkiem niektórych gatunków, u których nogi, zady i ręce są gołe. W ogóle Mnich to zwierz łakomy, a śmierdzący, opiły, znoszący łatwiej głód niż pracę. O wschodzie i zachodzie słońca, a osobliwie w nocy, mnichy zgromadzają się i gdy jeden zabeczy, wtórują mu wszyscy. Na odgłos dzwonka zbiegają się szybko. Chodzą zawsze prawie parami. Okrywają się wełną, żyją ze zdzierstwa i żebraniny. Głoszą, że świat dla nich tylko stworzony. Wzajemnie, nie biorąc ślubów, a płody swoje podrzucają. Mniszka różni się od samca twarzą zasłoniętą, większym ochędóstwem franciszkanina, kapucyna, Augustia, Augustiania, Augustianina, trynitarza, karmelity obutego i bosonogiego, serwity, trapisty i Paulina. Ciekawe nazwy. Karmelita, obuty, jest bezbrodny, bezbrodny, z głową wygoloną, ozdobioną wąską obwódką włosów, zadek ma ogaciony, sukmanę ciemną, przepasaną rzemieniem czarnym koło pępka, pod szkaplerzem. Kapturz, kaptur zawiesisty, szeroki, podgardle krótkie, okrągłe, podkarcze trójkątne dosięgające końcem kaptura, kołnierz sukienny ciemny, rękawy równe, szerokie, płaszcz biały sukienny z kapturem zawiesistym, z podgardlem i podkarczem okrągłym. Postać mnicha silna, twarz surowa, czoło bezwstydne, barki szerokie, chód ciężki, tuczy się mięsem, warczy w nocy i we dnie głosem chrapliwym. Awanturniczy i lubieżny, szuka kłótni w swojej gromadzie, w nocy poluje na kobiety. Mnoży się w miastach, nazwisko bierze od góry Karmelu, mieni się być synem Eliasza i Elizeusza, lecz któż się bardziej odrodził od cnotów, od cnoty ojców. Badania anatomiczne organów prowadzi do osobliwych spostrzeżeń tutaj Born. Mnich nie ma mózgu, ale za to posiada rurę. Wprost z podniebienia do żołądka idącą, pęcherz kształtu beczki i niezwykle rozwinięte organa płciowe. Autor dla łatwiejszego zrozumienia tutaj wykładu dodał sześć tablic rysowanych <laughs> przedstawiających fizjonomię samców i samic. Darujemy sobie fasony habitów, kapturów, rękawów i tak dalej.
W celu położenia końca pokrzykom na nieużyteczność zakonników pewien obywatel wołyński proponował w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku, aby przekładali na język polski autorów łacińskich i akta sądowe. I tak samo była reforma, żeby właśnie znieść celibat, o czym wspomnę, co by pomogło duchowieństwu świeckiemu i w ogóle i duchowieństwu uniknąć to, co teraz się powtarza, czyli tych dewiacjom seksualnym i innym zepsuciu, innemu. Duchowieństwu świeckiemu wyrzucano ciemnotę, rozpustę i chciwość. I dlatego to tak wszystko wygląda, że nawet już wtedy chciwy pleban pod, pokładnie nie ustąpi fara, garść im ziemi żałuje i odmawia prawa pogrzebu. W swoim nie chce ustąpić uporem i trupów do schowania przyjąć tym pozorem, żeby przez podejrzaną śmierć miłosnej pary nie sprofanował miejsca poświęcone fary. Sława, bracia i siostry.